Witajcie, apka na dziś to MailTab for Gmail. Służy ona do przeglądania naszej skrzynki prosto z górnego paska. Wystarczy, że klikniemy na tą ikonkę, zalogujemy się, chwilkę poczekamy i już mamy skrzynkę. Jak widać na start, interfejs jest nam znany. Tak, to ten sam interfejs, który jest na urządzeniach mobilnych. Jest on bardzo przejrzysty i prosty. Możemy cofnąć się do menu, zobaczyć ważne i nieprzeczytane, z gwiazdką, wszystkie i tak dalej. Możemy usunąć maile, zarchiwizować, wysłać oczywiście i tak w kółko. Podsumowując, aplikacja jest naprawdę świetna, szczególnie za wykorzystanie mobilnego interfejsu, który jest nam znany. Nie owijając w bawełnę, aplikacja dostaje 5 na 5 gwiazdek. Jest po prostu świetna. Dziękuję, do zobaczenia.